Ukryta walka. Według mnie to będzie Rafonix z kimś. I jestem ciekaw tego, ponieważ yy, ponie, dlaczego, dlaczego Rafonix z kimś? Ponieważ yy, Rafonix, Rafonixa nie można pokazywać na YouTubie, ponieważ grozi to banicją, to jest raz. A dwa, jak już będzie on gdzieś tam pokazany w sieci, yy, znaczy w internecie, no to w internecie może być, więc na, na Fejmie, na, na, na gali może być, to jest dwa. Natomiast trzecia sprawa, bardzo mi, która mnie bardzo interesuje, to to, że Wardęga na swoim live'ie powiedział, że bardzo szybko gadam, ale chyba wyraźnie całkiem, nie? Yy, Wardęga na swoim live'ie powiedział, że według niego zestawienie jest słabe i że o wiele bardziej widział, widziałby mnie w tej walce przeciwko temu jednemu z tych przeciwników. Więc jestem ciekaw, kto to będzie. No i co mogę powiedzieć? Że, że szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda mogę wam powiedzieć, ponieważ już myślałem, że będę się bił na tej gali. Natomiast, moi drodzy, nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre, ponieważ mm, będę się bił na osiemnastce. I wiem, że wielokrotnie to mówiłem, natomiast w tym momencie e, kojarzę przeciwnika, e, wiem, jak podchodzi do spraw ogólnie i nie jest on osobą znaną z tego, że się wypierdziela. Chyba że będzie kolejna kontuzja, wtedy po prostu, na, znaczy ja już jestem pechowcem pół, pół roku, półtora rocza, więc wtedy będzie po prostu pechowcem y, dwu, dwulecia. Abaddon dziewięć jeden, dziękuję, dziękuję za wspieranie, bardzo, y, bardzo dziękuję, doceniam. I oczywiście serduszka, moi drodzy, dla Abaddona dziewięćdziesiąt jeden. <coughs> Pay-per-view, które kupujesz, to nie jest pokazywanie osoby zakazanej w necie, poniekąd, ale wiesz, ale streamingowy Rafon ma zakaz na jakąkolwiek działalność w internecie. Nie, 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 on ma zakaz, y, on ma bana na YouTubie. On nie ma, on nie ma z działalności, zakaz na działalność w internecie. Przecież on, on na Facebooku robi streamy. Instagrama ma, on, on ma tylko na, na YouTubie bana. Oglądajmy.
Czyli pewnie, ale pytanie, czy podadzą przeciwnika, a, że pay-per-view only. Czyli wiecie, tutaj jest ukryty kurwa jakiś zawodnik, który może być tylko na pay-per-view, a nie może być tu. To chyba Nitrozyniak.
Nitrozyniak i, i Rafonix? No właśnie, a Nitrozyniak może być. Nie, Nitrozyniak nie, ostatnio, ostatnio się pokłócili dopiero co. Więc myślę, że bardziej stałem na Rafonixa, aczkolwiek zobaczymy. Bo Blika nie ma. Pozdrawiam wszystkie Ancemony i ciebie, Mati Werka. Bardzo, bardzo dziękuję. Doceniam e, i podejście, i komentarz. Bardzo, bardzo miło. Mam cię przyspieszonego na półtora i trzymasz dykcję. Bardzo się cieszę. Dzisiaj dobry dzień. Dzisiaj dobry dzień na dykcję, moi drodzy.
<laughs> To moja walka jest. Kur, kurwa. <laughs> Śmiesznie.
Teraz sobie puśćmy dwadzieścia pięć.
Śmiesznie, śmiesznie.
Żeby za dużego szyb e, przeskoku szybkości nie było.
Ale ciekawe, czy go zestawili z tym, co myślę.
Zaraz jeszcze komentarze przeczytamy, zobaczymy, może ktoś też będzie miał rację.
I, i pytanie, czy będą ym, robili, że będzie jego przeciwnik znany, tylko że yy, jakby ta postać będzie mogła dopiero się ujawnić na końcowej linii. Czy też będą ukrywali przeciwnika.
Z Magicalem rewanż świeże po wejściu. No właśnie też słyszałem, też słyszałem takie, że, że to było legendarne, że to było zajebiste. Jakby Rafon się bił z Magicalem. No to ciekawe było, ciekawe, ponieważ byłoby na pewno głośno.
I nagle byłby wzrost, ale nie, bo jakby oni to potwierdzili jakoś, to wtedy pay-per-view poszło do góry, ponieważ ludzie, ludzie chcieliby to zobaczyć. Natomiast jakby zrobili coś takiego, no to te pay- pay-per-view by się nagle nie zwiększyło, to zainteresowanie by się nie zwiększyło. Chyba że na, naprawdę z, jakoś to ominą i powiedzą tak, żeby wszyscy zrozumieli, ale nie powiedzą tego wprost. Tydzień przed mają dać znać. Największy zakup. No to jest też prawda, to jest też prawda. W, w tym momencie nie ma sensu, żeby to mówili. Jak powiedzą, trzeciego lutego jest gala, trzeci, no tak powiedzą dwudziestego siódmego w piątek, tydzień przed. Magical to jest patologia, dużo by stracili na współpracach reklamowych. No to też jest prawda. Noxio, dziękuję, że subskrybujesz. Bardzo dziękuję, bardzo, bardzo mi miło. Gdyby wzięli Magicala, to nie mieliby prawa już nigdy nosić się wyżej niż Prime. To też jest prawda. No to też jest prawda, nie? Ale mówię, no jak podchodzimy do tego tak, jak podchodzimy do tego w taki sposób analityczny, biznesowy, to jak najbardziej macie rację. Natomiast jeśli, jeśli, jeśli podeszlibyśmy do tematu tak dymogennie, no to byłoby ciekawie. Ale jeszcze jedna, jeszcze jedna rzecz, tak łącząc i chęć dymów, i, i biznesu, bo wszyscy jesteśmy biznes, biznesmenami, moi drodzy, pamiętajmy, no to o wiele bardziej niż bitkę między Rafonixem a Magicalem, to wolałbym obejrzeć konfrontację. I to nie na konferencji, tylko na przykład face to face, bo kiedyś nie było face to face'ów. A teraz jakby był face to face i Magical i Rafonix naprzeciwko siebie, no wtedy by miało to sens, ale mówię, jeden i drugi ma banicję na YouTubie, więc raczej y, ciężko, żeby to przeskoczyli. Zobaczymy, zobaczymy, ale myślę, że tu będzie Rafonix. Że Nitro nie, bo za, za dużo spina. Y, myślę, że będzie Rafon. No zobaczymy.
No ale to też takie kurwa pojebane to. Ale to w sumie o to im chodzi. Że nie mogą pokazać, a przecież i tak każdy będzie wiedział, o co chodzi, no bo nie ma dużo osób, których nie można pokazać. Easy.
Nie byłoby dymów, bo mają ich ogłosić tydzień przed, czyli zostaje jedna konfa i ewentualnie face to face na pay-per-view, bo YouTube odpada, więc konfa z nim odpada. Okay? <clears throat> Czyli gdzie te dymy? No właśnie, właśnie.
Ale no to pewnie programu mieć nie będzie. To kto tutaj będzie miał ym, Cage na przykład? No na ty-, tych dwóch, ten. Ferrariego też bym dał do Cage'y. To jest czterech, a zazwyczaj musi być dwunastu. Witam wśród wilków, Szuszu. Tego bym dał, bo dużo się działo. No wiadomo, Czarek, bo jest nowy, to już mamy sześciu, to jeszcze. No Mandzio, Karolek to ośmiu. Mm.
No face to face Mandzio Karolek to będę oglądał od początku do końca. S-word pass, dokładnie.
Jedna z dziewczyn nie miała programu, no to będzie dziewiąta.
Zdrówko.
Czyli...
Face to face też ma reklamodawców, a ci chcą być widoczni na ety. No tak, no to, to masz dużo racji, Zajba. To jest, to jest jak widzisz, jesteś łysy, masz brodę, jesteś po prostu wybrańcem. Trochę jak, trochę jak N-word pass? Dokładnie, no tak to właśnie działa. <laughs>
Dziesiąty. Z tym nie można, ale z jego przeciwnikiem można, a na pewno nie będą mieli face to face'a, więc przeciwnik wtedy. Jedenasty jeszcze ktoś. Chyba że nie będą robili tyle programów.
Główne walki. W-, Fabiański Wactoja.
Ukryta walka.
Fabiański, który średnio po-, po-, potrafi wyprowadzać cio-, cios, z tego co widziałem na tarczach. No i y, Amadeusz y, versus y, Szczurek.
No chyba że to coś innego, nie?
Bolt Pass.
Ale tak wywnioskowałem, że to może chodzić o coś takiego.
Już trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak jest. No dobra, no to się za dużo nie dowiedzieliśmy, myślałem, że coś więcej będzie. Rafonix Magical zjebał pay-per-view. Magical wychodzi z pierdla za kilka dni, a pisał na Instagramie, że jest gotowy na rewanż, wiadomo kim, wiadomo gdzie. Rafonix sto procent trenuje w Anoksie. Ankosie. Oj, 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 kobieta z oddziału, witam cię bardzo serdecznie, dziękuję za wspieranie. Serduszka, moi drodzy, dla kobiety tutaj z oddziału. Widać, że Bolivar Denge, wielki hutnik Kraków. Czy Magical jest zakontaktowany z zawodnikiem, bo stoczył dwie walki, czyli zostaje trzecia. Chyba że go zakontaktowali na dwie, albo na przykład zerwali z nim umowę. Masny Ted z modulatorem versus Magiczny Ork, Rafalala na sto procent, trenuje w Szołapie. Też bardzo możliwe. Nitro versus Wysocki to by oddało. Wysocki Nitro? Tak. Rafonix, Nitro, Magical, Nitro versus Rafon, Rafon z Mixerem. No to ja w ogóle gdzieś tam, gdzieś tam myślałem, żeby zaproponować Mixera. Olejnik versus Rafonix? Nie no. Czyżby, ja my-, myślę, że Rafonix na sto procent. Rafonix Mixer bankowo. Też, też, też gdzieś tam, też gdzieś tam <clears throat> w to bym szedł. Jeśli to prawda, <clears throat> to nie rozumiem, po co Fame robił takie zestawienia totalnie bez żadnej historii i jakiegoś, jakiegokolwiek, choćby minima-, minimalnego konfliktu. Rafonixa przecież można by śmiało wystawić na rewanż z Magicalem i nikt tam wewnątrz Fame nie mówi, że nie według Magicala znowu było patalo po sponsorzy i tak dalej. Jakoś z trzymaniem Federacji Muranów nie było problemów, a goście robili e, gorszą trzodę do Magicala na konfach i programach. To też jest prawda. Tak samo zresztą uważam, że marnują tego Gimpera, dając mu przeciwników, którzy są jego kolegami. Tak, według mnie Gimper powinien dostać kogoś, z kim faktycznie miał konflikt, albo z kimś, z kim mógłby podymić, ponieważ on jest inteligentny, potrafi gadać i na przykład to jest kolejna konferencja, na której nie, nie może się z kimś nawet wejść w jakąś mocniejszą wymianę zdań. I to jest szkoda. E, to nie podgrzewa w ogóle atmosfery przed walką. Gimperowi akurat można by znaleźć ze dwóch, trzech gości, z którymi cokolwiek mógłby się dziać przed tą walką. No to jest prawda, to jest prawda.